W nocy z wtorku na środę przy ulicy Witosa w Częstochowie nieznani dotąd sprawcy wysadzili w powietrze jeden z bankomatów. Kradzież pieniędzy była o tyle zuchwała, że doszło do niej tuż pod oknami pobliskich bloków.
Na miejscu policjanci ujawnili bardzo dużo części od tegoż urządzenia. Wybuch musiał być silny, ponieważ elementy porozrzucane były w promieniu 15-20 metrów. Żadna z osób nie ucierpiała w wyniku eksplozji. Z wstępnych ustaleń wynika, że skradzione zostały wszystkie kasety z pieniędzmi. Sprawca działał albo poprzez materiały wybuchowe, albo wykorzystał do tego celu gaz.
Badający sprawę mundurowi apelują do ewentualnych świadków tego zdarzenia o zgłaszanie się na komendę policji.
Po analizie wszelkiego zabezpieczonego materiału będziemy mogli określić szczegółowo, jaki był motyw, jaka była metoda działania sprawcy przestępstwa. Policjanci niezwłocznie podjęli poszukiwania, które trwają do chwili obecnej. Wszelkich świadków oraz osoby, które mogą wnieść jakiekolwiek informacje do sprawy, prosimy o kontakt z Komendą Miejską Policji w Częstochowie.
Mieszkańcy Północy nie muszą się obawiać braku dostępu do swoich środków, bo już dziś zapowiedziano, że w czwartek z samego rana w tym samym miejscu pojawi się nowy bankomat.